Siemano, siemano. Akcja podjazd, czas zacząć. I tak to wygląda na chwilę obecną. Wcześniej nie chciało mi się nagrywać, bo trochę byłem chory w sumie i też Wszystkich Świętych też trochę pokrzyżowało plany ogólnie. Ogólnie co? Wybrane było, przyjechała koparka, ładowarka, 5 godzin popracowała, wybrała tutaj wszystko i nasypane było gruzu z 10-15 cm. Zagęszczone, zagęszczarką 450 kg, potem piasku z 10-15 cm. No i później już tylko sypię beton B15 na piasku, nie? Taki. To już gotowy zamawiam z betoniarni. I co? Tutaj krawężniki obsadzone i chodniczek już ułożony. To są płytki 40 na 40. I to jest właśnie ten B15 na piasku. Taki zrobiony spadeczek zrobiony. Tutaj ziemię rozplantowałem, tą co była wybierana. Co wam mogę powiedzieć ciekawego? Tutaj przy garażu, nie wiem. Jak ktoś tam kiedyś oglądał moje filmy, to pamięta, że tutaj miałem zrobionego XPS-a. I tutaj miałem dotąd na równo ze ścianami miałem XPS-a zrobionego, ale to był głupi pomysł, bo ten XPS od samego chodzenia już szlag go trafił. Ruszał się w ogóle, od słońca się powyginał. Dlatego trzeba było to zmodyfikować. I mam teraz tylko tutaj 10 cm XPS-a pod bramą, tutaj gdzie się brama zamyka. A tutaj jest wylana stopa betonowa. W sensie, że tutaj gdzieś dotąd jest wykopane z 50 cm w dół. I jest taka jakby L-ka wylana, czyli tu i na dół. I tutaj jeszcze są zrobione ze zbrojenia takie L-ki ze zbrojenia i wzdłuż pręty dane. To mogłem też nagrać z tego materiału. No także to jest zazbrojone nad tą siwą rurą, co deszczówka idzie, żeby żadne te naprężenia na nią nie działały. To właśnie ten beton razem z tym zbrojeniem to ładnie odbierze, nie? I tutaj, o, i tutaj jest taka zrobiona faza akurat na kostkę 6 cm. Trochę więcej, chyba z 7 będzie, żeby ładnie się podsypie piaskiem i wtedy kostkę się do tego dostawi i będzie gitara, nie?
Także wjazd tutaj do garażu, myślę, będzie fest zrobiony. Aczkolwiek, no, jeżeli chodzi o wytrzymałość, będzie fajnie, ale o mostki termiczne to już nie jestem zbytnio zadowolony. No ale nic nie zrobię na to. Tu studzienka. No to studzienka będzie podniesiona. Już patrzyłem rurę w internecie. To jest FI 50, to będę musiał taką dokupić i tutaj podnieść tą studzienkę ładnie. No, a tutaj już przywiózł mi 2 metry sześcienne betonu. I teraz będę to rozrzucał, zaraz pościągam. Sznurki sobie porozciągam. Rureczki mam, także po tych rurkach będę ściągał. No i zabawa, nie? No dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.